Dzień dobry, witam Państwa. Moje imię Basia, to jest mój syn Kacper. W tym momencie nie ma ze mną mojego męża i dwójki dzieci Konrada i Kai, ponieważ zasnęli i sobie śpią. I pokażę Państwu prezentację na temat naszej podróży z ostatniego roku od Równika do Ziemi Ognistej. Proszę Państwa, wyruszyliśmy w podróż, która trwała 8 miesięcy. Wyruszyliśmy z trzema dzieciakami i dwoma plecakami. Była to decyzja spontaniczna, bez konkretnego planu. Przelecieliśmy z Krakowa do Quito, później polecieliśmy przejechaliśmy Ekwador, pojechaliśmy na wyspę Galapagos, a potem na granicy ekwadorsko-peruwiańskiej kupiliśmy kampera i potem w dół jechaliśmy aż do Ziemi Ognistej kamperem. I teraz poproszę o zdjęcia. Tak jest. Moment. Proszę Państwa, 3 dni temu odprowadzałam dzieci do przedszkola. Kacper 6 lat, Konrad 4 i Kaja 2 lata. I usłyszałam takie pytania. Mamo, mamo, a opowiesz mi, jak byliśmy na kempingu i przyszedł żółw i ugryzł mnie w palec, bo go karmiłem marchewką. Mamo, a opowiedz mi, jak chodziliśmy po plaży, łapaliśmy kraby i krab mnie w palec ugryzł. Mamo, a pamiętasz, jak jechaliśmy na koniach, jechaliśmy w takich górach, a potem dojechaliśmy do lodowca, a w tym lodowcu były takie szczeliny, a potem przyszedł pan, który miał psa i on był przewodnikiem i ten pies zaczął latać po tych szczelinach i nic się nie bał. Proszę Państwa, takie historie to są już nasze takie legendy domowe troszeczkę, takie wspaniałe historie z tej naszej podróży. I uwielbiam, jak słyszę pytania dzieci, jak mogę im opowiadać te historie, a oni są głównymi bohaterami tych bajek. Spoglądam wtedy na mojego męża, uśmiechamy się i to są takie momenty, kiedy wiemy, że warto było i to na 100%. Podczas tej prelekcji chcę odpowiedzieć Państwu na kilka takich pytań, które ja sobie sama zadawałam. Na przykład, czy warto podróżować z dziećmi? Moja prywatna odpowiedź i moje prywatne doświadczenie to oczywiście, że warto. Dla na przykład takich chwil, jak opowiedziałam, dla edukacji, dla przyrody, dla geografii, dla miejsc tutaj Machu Picchu, na które wyszli chłopaki, dla miejsc, o których chłopcy i dzieci będą słyszeć i uczą się, dla kultury, dla widoków. Następne pytanie, czy jest łatwo? Proszę Państwa, nie jest łatwo.
Jak zapewne widzę, że tutaj jest dużo dzieci, że Państwo wiecie, w momencie jak się pojawiają dzieci w domu, to wszystko się zmienia o 180 stopni. Przez pierwszy miesiąc podróży było nam bardzo ciężko, to ja, ale da się. Moje następne wątpliwości i pytanie, na które bym chciała Państwu odpowiedzieć, czy da się, jak to zorganizować, czy da się to zorganizować? Jest trudno, owszem, ale da się to zorganizować nawet z bardzo małymi dziećmi. I da się mieć też nie tylko obowiązki, ale i przyjemności z tej podróży i wspaniałe wrażenia. Proszę Państwa, nasza podróż trwała aż 8 miesięcy. Jak wyjeżdżaliśmy, nie wiedzieliśmy do końca, kiedy wrócimy. Kupiliśmy bilet tylko w jedną stronę. I byliśmy w tej podróży właśnie 8 miesięcy, co powoduje, że ta podróż stała się troszeczkę naszym życiem. Na początku nauczyliśmy się, jak się dostosować do rytmu dzieci, gdzie zahaczać codziennie, co robić. Zmieniła nam się perspektywa, sposób postrzegania otoczenia i też naszego życia. Nie było w naszych myślach tego miejsca i obowiązków, do których mamy wrócić, tylko to, co jest na miejscu. Mieliśmy bardzo mało rzeczy, nauczyliśmy się żyć z małą ilością rzeczy. Nauczyliśmy się radzić sobie w sytuacjach takich awaryjnych. I proszę Państwa, do każdego marzenia jest dana siła do jego wykonania i jeszcze są takie podarunki od losu, takie sytuacje, w których można to wykorzystać. Takimi podarunkami od losu mogą być rzeczy, które są nieprzyjemne. Na przykład Państwo się źle czujecie w pracy albo w związku, albo coś się wydarza i czasami może z tego wyniknąć bardzo fajna sprawa. U nas to się zaczęło w ten sposób, że marzyliśmy o długiej podróży, ale były zobowiązania. W pewnym momencie ja straciłam pracę, dwa kontrakty takie, które miałam, i to było tydzień do porodu najmłodszej naszej córeczki Kai, a mój mąż w tym czasie nie miał pracy. Jak dowiedziałam się to w piątek wieczorem, przyszłam do mojego męża, przytuliłam się do niego i mówię, kurczę Andrzej, co my teraz zrobimy? A on mówi, no jak, to pojedziemy do Ameryki Południowej. A ja mówię, no co ty? Takie frywolne myśli, ja tutaj potrzebuję pocieszenia, jakiegoś planu, a tutaj takie myśli. No i pół roku później mieliśmy bilety kupione do Quito w jedną stronę i polecieliśmy. Spakowaliśmy dwa plecaki i wzięliśmy wózek, podwójny wózek. Mogę przełączać? Dobra. To jest takie krótkie podsumowanie wycieczki, 11,5 tysiąca kilometrów zrobiliśmy i było bardzo dużo fajnych przygód.
Tak wyglądaliśmy na początku wycieczki. Znowu coś się niedobrze wgrało, nie wiem dlaczego. Ja mam wózek podwójny, na którym zmieściliśmy naszych dwóch chłopców i nosidełko dla Kai. Ten wózek dźwigał plecaki, ten wózek dźwigał torbę podręczną z pieluchami, z chusteczkami, mokrymi kaszkami i tak dalej. Wiecie sami państwo, ci co mają <laughs> dzieci. Ale po miesiącu podróżowania ja powiedziałam do mojego męża: słuchaj, ja nie dam rady w ten sposób podróżować, wykończymy się. Schudliśmy po 10 kilo od pchania wózka z dziećmi i z bagażami. Byliśmy zestresowani, bo codziennie musieliśmy myśleć o noclegu, o tym, gdzie zjemy, gdzie przebrać dziecko, gdzie ma się wysikać jedno lub bądź drugie dziecko. No ale los znowu nam podsunął wskazówkę. Spotkaliśmy Peruwiańczyka, który mówił po polsku, który sprzedawał ciasteczka w Mindo, to jest miasto w Ekwadorze takie tropikalne. Tak, dzieci. I on nam pokazał dziewczynę z rodziny polsko-australijskiej, mamę, która ze swoimi dziećmi od kilku lat mieszka w Ameryce Południowej z mężem w motorhome olbrzymim, tak jak to Amerykanie. No ale ona nam powiedziała, co z papierami, co tam można zrobić, jak można, jakie są problemy, jakie są plusy. Zaczęliśmy szukać kampera. Znaleźliśmy 2 tygodnie później jedynego dostępnego w tej okolicy kampera w naszym zasięgu finansowym, czyli kwoty niskie. I umówiliśmy się z parą Belgów, którzy przejechali nim właśnie z Ziemi Ognistej na północ na sprzedaż. Zakupiliśmy kampera. W tym kamperze, proszę zobaczyć, tam z tyłu była taka malutka ubikacja. Odeszły nam problemy z ubikacją. Dzieci mogły spać, ja mogłam gotować, przebierać dzieci. No i mogliśmy wszędzie dojechać, gdzie chcieliśmy. Nie musieliśmy rozwiązywać zagadek logistycznych. I mogę dalej. Dzieci mogły spać. Przeżyliśmy wspaniałe momenty w tym kamperze, później pokażę troszeczkę więcej na ten temat. Były też chwile problemów spowodowane przez to auto, na przykład tutaj przez Altiplano boliwijskie, Salar de Uyuni przejeżdżaliśmy przez 3-4 dni tam spędziliśmy takimi drogami, które rozwaliły nasze hamulce i musieliśmy zjechać do, najpierw zjechaliśmy, musieliśmy być odholowani do San Pedro de Atacama przez holownik, a później zjechaliśmy do miasta Calama na środku pustyni Atacama, gdzie okazało się, że nikt nie potrafi naprawić naszych hamulców. Musieliśmy sprowadzić części ze Stanów, czekaliśmy na te hamulce, one szły 3 dni, ale cło chilijskie 10 dni cliło nasze hamulce.
I zanim przyszły te hamulce, to spędziliśmy miesiąc w Kalamie, z dnia na dzień żyjąc na tym kempingu. Tam mój mąż miał urodziny, moja córeczka miała roczne urodziny, nauczyła się chodzić nawet na tym piachu. W dzień gorąco, w nocy zimno, wietrznie. I niestety też zdarzyło się, że poznaliśmy lokalnych spawaczy, którzy też mieszkali na kempingu, ludzi z kempingu. I zdarzyło się też, że mój synek złamał sobie rękę i też mieliśmy kłopoty z tym związane. I tutaj przydatne okazało się ubezpieczenie i tutaj zwracam uwagę, że takie rzeczy się zdarzają zawsze i podczas podróży zagranicznej, i w kraju, ale ubezpieczenie jest ważne i nie ma problemu z dobrym ubezpieczeniem. No i oczywiście po drodze, jak już naprawiliśmy te hamulce i wyjechaliśmy, to po drodze oczywiście znowu nam się zdarzały jakieś, mój mąż mówi, konserwacje auta, podczas których dzieci pomagały, bądź biegały wokoło, bądź na przykład tutaj u mechanika spędzamy całe 2 dni spędziliśmy u mechanika, Kaja się chłodzi w wanience, to już było w Argentynie. Minus, no, konsekwencją tego jest, że podróżowaliśmy cały czas przez te 8 miesięcy sami i z tą trójką dzieci byliśmy non-stop razem. Jak się ma dzieci i jest w okolicy babcia albo przedszkole, albo choćby kulkowo jakieś, to można troszkę odetchnąć. Tutaj jeśli był problem z samochodem, mąż siedział z mechanikami, a ja zajmowałam się cały czas dziećmi. No były trudne chwile i były trudne momenty, ale były też fajne chwile. To jest nasze zdjęcie z Salar de Uyuni i były takie momenty, w których sobie uświadamialiśmy, że się uzupełniamy, jesteśmy sobie potrzebni. Momenty, które nas łączyły bardzo, bardzo mocno. Miałam czas, żeby czasami coś porysować i zrobiłam trochę takiej historii rysunkowej z naszej podróży, które pokazuję dzieciom. I było bardzo dużo, oprócz tych nieciekawych albo trudniejszych momentów, było bardzo dużo fajnych momentów. I tutaj właśnie to, o czym wspominałam. Pojechaliśmy do Mindo tropikalnego w Ekwadorze na początku, oglądać motyle, oglądać kolibry. Fajna lekcja dla dzieci, a to jest Jaime, ten właśnie Peruwiańczyk, który mieszka w Ekwadorze i który się z nami zaprzyjaźnił i zaprowadził nas później do Edyty. Nie mam niestety jej zdjęcia. Podróżowaliśmy cały czas, właściwie korzystając z couchsurfingu, czyli serwisu, który pozwala nocować u gospodarzy i sami do tej pory cały czas przyjmujemy gości zagranicznych u nas w domu. To jest akurat taka niespodzianka. Dawid w Guayaquil ma dziewczynę Paulinę spod Krakowa, która nie powiedział nam nic o tym, dopiero nas powitała. I oczywiście spędziliśmy przemiły polsko-ekwadorski wieczór. I potem postanowiliśmy polecieć na Galapagos, dlatego że wtedy jeszcze nie mieliśmy kampera, nie spieszyło nam się, postanowiliśmy spędzić 16 dni na tych wyspach, podczas gdy ludzie z reguły spędzają tylko kilka dni. Zobaczyliśmy bardzo dużo, wyspy Galapagos są wspaniałe, bardzo dużo przyrody, widoki niesamowite, iguany morskie, lwy morskie, flamingi, żółwie, iguany lądowe, czy legwany, fregaty.
Głuptaki niebieskonogie, mnóstwo ptactwa, widzieliśmy rekiny również. Zrobiliśmy, tu są pingwiny, które tam sobie pływają. Tu już jest wieloryb, którego nie widzieliśmy z Galapagos, tylko widzieliśmy później, chwilę później w Puerto Lopez w Ekwadorze. Na wyspach Galapagos udało też nam się zrobić trochę snorklingu, nurkowania. Wymienialiśmy się z Andrzejem i na zmianę nurkowaliśmy. Wspaniałe widoki i naprawdę fantastyczne miejsce, bardzo polecam. Niestety trochę drogie, nadszarpuje kieszeń, ale warte zobaczenia. Jeden z najfajniejszych punktów na wyprawie. Zobaczyliśmy wieloryby z Puerto Lopez, no a później po zakupie kampera zaczęła się inna jakość podróży. To jest właśnie ten nasz kamper, 25-letni Dodge, który przyjechał z Kanady. To była czeska para, która z Kanady przejechała Amerykę Północną, Środkową i dojechała do Ziemi Ognistej, tam sprzedała Belgom, a potem my. Nocowaliśmy bardzo często, nocowaliśmy bardzo dużo na dziko. Nie lubiliśmy nocować na kempingach, zdarzało nam się to, ale często po prostu nocowaliśmy tam, gdzie nam nocleg wypadł. Byliśmy dosyć samowystarczalni. Tutaj na ulicy, na rynku miasteczka peruwiańskiego w Peru Północnym nocujemy. Dzięki temu byliśmy w miejscach, w których było bardzo mało, no nie widzieliśmy innych turystów. Przez pierwsze kilka tygodni nie widzieliśmy prawie żadnego turysty. Jednego kampera spotkaliśmy szwajcarskiego. Byliśmy atrakcją. Nasz pierwszy nocleg, zupełnie pierwszy nocleg na dziko był w cyrku. Otóż no, na dziko nocować w kamperze troszkę się bałam na samym początku, więc rozglądaliśmy się po mieście Sullana w Peru Północnym, co by tutaj zrobić. I zobaczyłam cyrk. Był otoczony, był ogrodzony, a w środku były kampery i przyczepy kempingowe. No cóż, no oni śpią w takich przyczepach, to może nam też pozwolą u nich za tym ogrodzeniem się przespać. I pozwolono nam, mama głowa rodu nam pozwoliła się dołączyć do cyrku rodzinnego. Byliśmy olbrzymią atrakcją dla nich, a oni dla nas. Dojeżdżaliśmy też do takich wioseczek górskich, gdzie dojeżdżaliśmy do zabytków, w których nie było prawie turystów w ogóle. To są widoki, które tam zastaliśmy w tych miejscach. I często, gęsto, ponieważ w naszym kamperze mieliśmy ubikację, ale nie mieliśmy prysznica, korzystaliśmy z gorących źródeł. Korzystaliśmy z gorących źródeł. Tutaj mi Kacperek podpowiada, żebym opowiedziała Państwu historię. <laughs> Nie wiem, czy na pewno chce, żeby ona była publiczna. Otóż nocując <laughs> w tym cyrku, tam spędziliśmy 2 noce, Kacperka ugryzł pies w pupę. <laughs> Tak trochę go ugryzł, nie bardzo. Był uwiązany, ale strasznie to przeżywa i o tym pamięta. Nie pamięta tych tygrysów, które występowały i karłów, które nas odwiedzały w kamperze. Tak, mieliśmy takie historie, oprócz ugryzienia żółwia i ugryzienia kraba, mieliśmy ugryzienie też właśnie psa. W gorących źródłach spędzaliśmy co drugi albo trzeci wieczór popołudnie. Podobnie lokalni ludzie często przychodzili z szamponami, mydłami, myli się tam. Też mieliśmy fajne spotkania, fajne przygody. No i tutaj Peru Północne. Proszę Państwa, chciałabym, żebyście Państwo troszeczkę się zanurzyli w te przepiękne krajobrazy. Tam są fantastyczne widoki. Powietrze jest krystalicznie czyste i te barwy, które tam się pojawiają, bardzo cieszą oko i są niesamowite. Mogliśmy się zatrzymać, gdzie chcieliśmy. Tutaj olbrzymia puja w Cordillerze Blance i dzieciaki sobie biegają wokoło. Po przejechaniu Peru Północnego dojechaliśmy do Huacachina. To jest taka oaza w Peru, w środku pustyni. Pojechaliśmy oczywiście do Nazca, aby zobaczyć linię z Nazca. Pojechaliśmy do kanionu Colca, to jest kanion Colca, w którym kilka dni spędziliśmy, objeżdżając go do samego końca. Były kondory oczywiście, gorące źródła. Wracając zastał nas śnieg, też fajne przeżycie. A w naszym domku było cieplutko, nie narzekaliśmy na zimno. I dojechaliśmy do Cusco. To jest prześliczne Cusco, gdzie w Cusco postanowiliśmy skorzystać z kempingu. I to też było ciekawe doświadczenie, proszę Państwa, bo okazało się, że podróżnicy kamperami bądź innymi pojazdami zmotoryzowani później spotykają się na trasie i tworzą taki substytut troszeczkę rodziny lub przyjaciół. Spotkaliśmy tutaj ekipę żółtego Unimoga z Niemiec, z którymi się zaprzyjaźniliśmy, nawet jogę razem ćwiczyliśmy i oni nam pokazywali swój samochód, dużo rozmawialiśmy o naszych trasach i tutaj bym chciała poprosić o puszczenie filmu, który ma numer 2 i nazywa się Cusco. Nakręciła go Karina, która właśnie jechała tym żółtym Unimogiem razem z Ulim, ze swoim chłopakiem. Ale 10 minut.
No tam było super relaksacyjnie, teren zamknięty, dzieciaki mogły się wybawić. Myśmy odpoczęli trochę. Oczywiście potem pojechaliśmy w stronę Machu Picchu, wybraliśmy trasę alternatywną, jak najtańszą i jak najwięcej, jak najbliżej, tak jak żebyśmy mogli dojechać samochodem. Po drodze piękne, piękne krajobrazy, dojeżdżamy do jeziora Titicaca. Oglądamy je z... Czy to ja? To przepraszam. Oglądamy je z różnych stron. I tutaj ja przeskakuję, pokazuję Państwu takie najfajniejsze momenty. Tutaj już przeskoczyłam Boliwię i doszłam do tego przejazdu przez Salar de Uyuni, czyli morza, solne morza, które są na granicy między Boliwią a Chile. Jechaliśmy z ekipą z Colorado, których spotkaliśmy też wcześniej w La Paz. Takie tereny przejeżdża się albo samochodami 4x4, których jest dużo agencji, które je wynajmują, no albo można właśnie własnym transportem. Tak jak mówiłam, ten przejazd kosztował nasz samochód hamulce i miesiąc czekania w Kalamie, ale warto było się też połączyć nie tylko ze względu na towarzystwo, ale też to, że pomogli nam ci znajomi z Colorado. Tutaj kubki soli suszonej, która później trafi na nasze stoły. Spotkaliśmy innych zmotoryzowanych, na przykład ekipa, która motorem też dwie Ameryki przejeżdżała. Motorem z przyczepką, motorem bez. Rowerzystów spotkaliśmy, nocowaliśmy tam na tej pustyni solnej. Ja tutaj usypiam Kaję z butelką. Wieczorem sobie siedliśmy przy zachodzącym słońcu, podziwialiśmy piękne widoki. I dalej jedziemy, to jest dalej ten przejazd do San Pedro de Atacama. Tutaj mamy nocleg w takim kanionie obok laguny Colorado z różowymi flamingami. I zanim przejdę dalej, to bym prosiła o następny film. Taki króciutki filmik właśnie z przejazdu przez ten Salar de Uyuni. Jeden z lepszych momentów, ten przejazd cały.
So Daddy's driving through Salar de Uyuni.
4 dni przygody.
First salad our whole life.
Aha.
Zatrzymam się koło nich.
Yes.
Bo to są fajne
Nice, yeah? Yeah, good right.
To that I am staring at the blue sky, there's no clue. I know something is.
Piękne widoki. Tutaj mogliśmy być na tych gorących źródłach tylko dlatego, że dzieci spały i Andrzej wyszedł podczas śpiących dzieci na świt. Następnie znowu tylko kilka wyrywków z tych 8 miesięcy. Trochę trekkingów zrobiliśmy tutaj z widokiem na Aconcaguę. Dojechaliśmy do Santiago de Chile i szybko zjechaliśmy na dół do Concepción. Tam dostaliśmy zaproszenie na spędzenie świąt Bożego Narodzenia. Tutaj dzieci gotowane kraby będą próbować zaraz, odkrycia kulinarne. Patyczak, czyli tutaj taki gość niespodziewany. No i Boże Narodzenie. Mój synek cały czas ma gips na ręce. Spędzamy z Klaudią i z jej chłopakiem Felipe. Ona nam tutaj z małż ugotowała zupę, bo to jest ich tradycyjna zupa z tamtego terenu. Kilka dni z nimi. A potem jedziemy dalej na południe, dojeżdżamy do wyspy Chiloé. To jest taka duża wyspa na południu, jeszcze zanim się zaczyna Patagonia, na południu Chile. Tutaj pojechaliśmy oglądać pingwiny, pingwiny Magellana i pingwiny Humboldta. Przepraszam, chyba za mocno znowu. Nowy rok spędziliśmy na promie. Przepłynęliśmy promem w noc noworoczną do Patagonii. Tak nas powitała Patagonia. Patagonia najpierw wita zielonymi lasami, pięknymi górami, krętymi drogami. Tutaj już jesteśmy wprawionymi podróżnikami, radzimy sobie bez problemu z wszystkim. A tak wygląda klasyczna patagońska droga. Pustka, wieje wiatr, prosto, od czasu do czasu jakaś laguna. Tutaj Fitzroy, widok na Fitzroy. Oczywiście w trekkingi takie ograniczone z dziećmi 3-4 godziny spaceru mogliśmy zrobić, ale punkty widokowe były wspaniałe. Znowu Patagonia. Tutaj jedziemy sobie, laguna. Te kolory są autentyczne, szare, a tu nagle taka kostka lodu. Okazało się, że to 30 kilometrów przed samym lodowcem odłamek lodowca Perito Moreno. A oto sam lodowiec, wspaniały, który można obejrzeć. Laguny po drodze następne, guanaco, które przebiegają przez drogę. Strusie, to nie są strusie, to jest niandu, takie wielkie ptactwo. Na początku myślałam, że może jakaś hodowla strusi, ale to ptactwo zamieszkuje tamte tereny i często można spotkać przy drodze. Tutaj jest El Chaltén, park narodowy, gdzie pojechaliśmy i też spędziliśmy 3 dni w tym parku.
Następne, w tym parku właśnie takie bryły lodowe i tutaj znowu nie ma żadnego podkoloryzowania. Ta okolica szara, natomiast światło w tych skałach lodowcowych tak się rozszczepia, że są one nieprawdopodobnie niebieskie. No i proszę Państwa, dojeżdżamy do cieśniny Magellana. Wspaniałe, było tam zimno, wietrznie, tak jak to Patagonia, ale często chowaliśmy się w naszym domu, gotowaliśmy ciepłe zupy, ratowaliśmy się tym naszym domkiem. W Patagonii dzieci podziwiały zza okna często widoki, dużo się też bawiły na zewnątrz. Bardzo dużo jest punktów, gdzie można oglądać pingwiny. Tutaj nawet pingwiny królewskie, które ponoć można tylko na Antarktydzie oglądać, ale to jest nieprawda. Można właśnie na Ziemi Ognistej, jest kilka miejsc i można je oglądać właśnie nie za kratami, tak jak my w zoo oglądamy, tylko z podestu, nie przeszkadzając tym koloniom, które sobie tutaj żyją wolno. No i dojeżdżamy do Ushuaii, to jest ostatnie miasto na Ziemi Ognistej. Tutaj dostaliśmy zaproszenie z couchsurfingu, byliśmy też u rodzinki, spędziliśmy z nimi czas. Obejrzeliśmy Zatokę La Patille, to jest takie ostatnie miejsce, do którego docierają turyści. I po trekkingu tam jeszcze obejrzeliśmy też o ludach, które muzeum i dużo słuchaliśmy o ludach, które tam mieszkały i od nich właśnie Ziemia Ognista ma nazwę. To są takie plemiona Jamara, które paliły ogniska w swoich łodziach i dlatego Magellan nazwał te tereny Ziemią Ognistą, ponieważ widział ogień pływający po wodzie i okazało się, że to ogień w łódkach. Oni mieli takie dużo niezbadanych zwyczajów. Patagonia dalej. Jedziemy, aż dojeżdżamy do Półwyspu Valdés. Już wtedy wiedzieliśmy, że mamy kupca na naszego kampera, bo kampera sprzedaliśmy. Ostatnie najciekawsze miejsce to Półwysep Valdés, gdzie można oglądać wieloryby, lwy morskie, pingwiny, orki też. I w końcu dojeżdżamy do miejsca na granicy argentyńsko-chilijskiej, gdzie rodzinie szwajcarskiej, to jest rodzina z jednym dzieckiem, sprzedajemy naszego kampera. I kupujemy bilety powrotne i wracamy do Polski. I proszę Państwa, podsumowując, spędziliśmy w tej podróży, ta podróż wyszła bardzo spontanicznie, kupiliśmy kampera spontanicznie, sprzedaliśmy go równie spontanicznie, ale na pewno chcę Państwu powiedzieć, że wszystkich sytuacji kryzysowych, tak jak i w kraju da się wyjść, w Polsce da się wyjść, tak się da wyjść podczas podróży i po Europie, i po różnych kontynentach, a Ameryka Południowa dla takich małych dzieci to wspaniała, wspaniała lekcja pięknych widoków, fauny, flory i trochę kultury, i trochę historii. Dziękuję bardzo.